Z tej strony Michał. Dzisiaj, e, wczoraj miał być odcinek San Andreas, ale miałem rozładowany telefon i dzisiaj gram też w San Andreas. Pamiętacie, nie udało się zrobić jednej misji i teraz pojadę do R ją zrobić. Porobimy sobie dzisiaj trochę misji, ta, tak. I myślę, że wam się odcinek spodoba. A więc zostawcie łapkę w górę. Daj mnie ten motor. Do fioletowych pobiję. Macie. Pistolet miał. Umrę. Nie. Zostawcie mnie. Umrę zaraz. Nie. Ej, zostawcie. U. Już mnie nie złapiecie. Przerwa. Idziemy. Ha, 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 ha. Aj, spadłem. Uciekaj! Do gangu Grinchów. Dzień dobry, nie mam zamiaru płacić. Sio. To moje auto dziś. U, co to jest? Mogę być taksówkarzem. Serio? To sobie potaksujemy trochę. A jak chcecie z tej serii Prawdziwe Życie, to zrobię. Albo dzisiaj to jest taki odcinek Prawdziwe Życie. G T A San Andreas Prawdziwe Życie. Spróbuję jakieś mody wgrać. Takie wiecie. Dobra, wożę pana. A no to jest na ca-, coś. Chciałem sobie pieniążki to trochę zarobić. A więc C J już odwozi pierwszą osobę. Tutaj. O czterdzieści dwa złote, która może być. O, tą panią jeszcze.
Okej. Gdzie powinien podwieźć? Aha. Ja chcę tak z kilkanaście, pięć osób tak podwieźć, czyli jeszcze cztery. Jeśli pięć osób. Będę miał chociaż trochę hajsu. Zarobię sobie. I tą furę nie będę ten. Zostawię ją na chatę po prostu. Mam do was pytanie. Bo nie wiem, czy robić nową piosenkę, czy nie. Ale wiem, że oglądacie moje filmy, bo jest dużo bardzo wyświetleń. dziesięć złotych? Nie, już nie robię tak. Ci głównie pięćdziesiąt złotych. To ja pójdę teraz na chatę. I tak zrobię. Przypominacie sobie, kto grał w G T A pięć i kto sobie przypomina te, ten, to coś. To jest naprawdę takie ładne, takie dziwne. Teraz jedziemy. Jutro to już będziemy normalnie jak w prawdziwym życiu jeździli. Tylko teraz wiecie, możemy tak poszaleć. Ym. Jeszcze mam now, inne G T A, to może powiem wam teraz. Dobra, mam G T A inne. I jak chcecie, abym nagrał je, to będzie życie gangstera. Ta postać się nazywa, nazywa Jimmy. Więc myślę, że to się uda. Takie coś. I teraz lecimy sobie tu. Jesteśmy już na Grove Street. Mogę spalić kapcie. Nie, nie pali kapcie. Słabo. Ej, przepraszam. Ojeju.
Nic pani nie jest? Przepraszam. Przepraszam. Moju nie, nie rób tak. Przestań tą panią bić. Niech pani trochę się ochłodzi. I mam pomysł, że będziemy, że to jest prawdziwe życie i będziemy takimi, będziemy taką brykę jeździć i będziemy takie rajdy mieć. Że będziemy sobie driftować, takie rozwalać. Pani już poszła? Poszła. I teraz musimy ją trochę zniszczyć, bo ze przodu wygląda pięknie. Po prostu cud malina. dziesięć minut już wszystkie moje filmy chyba będą trwać lub dwanaście, nie wiem. I rozwalamy tą brykę. Do skutku teraz musimy. Jak kto ogląda kamerz Kalucha, to wie, że nagrał, że niby w San Andreas jest taka misja jak... Oj. O nie. Zaraz umrę. Nie mogę pójść do szpitala. Mogę ugasić pożar! Co? To teraz... Nie, muszę uciekać. A. Chwilę, chwilę. Jak chcecie zobaczyć przygody C J-a, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, aby odcinek wasz nie ominął. Dobra, yy, zapisujemy grę. Save, save, save. Prawilny ziomal, jak to mówił C J. Aparat? Po co nam jest aparat? Yy. Czekajcie, nie mogę wcelować w siebie. Idę porobić tam, powiem, że to sąsiad wysadził to a, te auto. Um, jeszcze kilka minut montowania. Dobra.
Sprzedam tą brykę kolega. Co jest? Chcę zrobić zdjęcie. Jest. Jeszcze coś innego sprzedam. Dam to na gminę. Powiem, jakich tu mam mądrych ludzi. <laughs> Żartowałem. Yy, co ja robię? A to sąsiada auto. <laughs> Jeszcze drzwi po prostu otworzyły. I to lepiej, lepsze zdjęcie robię. Będę. Patrzcie, no to teraz jeszcze bagażnik trzeba otworzyć. Letko. Nie, mocniej. Jutro będzie nowa seria. Jaka nowa Minecrafcik? Powinien być. Patrzcie. Zobacz. Ale mu na głowę. Chodź tu. Prawdziwy ziom, ale jak powiedział C J. Yy, chyba. Dobra, yy, do następnego. Elo!